Hej, jestem Wiola. Cześć, jestem Danusia. Hej, jestem Monika. Cześć, ja jestem Serduszko i jestem dziewczynką. Siemka, ja jestem Basia. I dzisiaj wraz z moimi koleżankami będziemy grały w chowanego po tym całym lasku, widzowie, zobaczcie. Po tym mini lasku. Okej, więc teraz butelka wylosuje, kto będzie szukał. O, Danusia, zatrzymało się na tobie, więc ty będziesz liczyła. Okej, no dobra, niech będzie. Okej, no to ja zaczynam liczyć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Wow, już znikły wszystkie dziewczyny, a ja liczę aż do pięćdziesięciu.
Słuchajcie widzowie, ja się tu schowałam za drzewem. Blisko Danusi, ale to nic.
Za tym drzewem schowała się Danusia. Przepraszam bardzo widzowie, Monika, nie Danusia. Już mi się pomyliły ich imiona. O, widzowie, ja słuchajcie się tutaj schowałam na tej oporęczy. Czekajcie, ojej, bo nie może wyostrzyć kamera. O, zobaczcie, ja się schowałam tu na tej poręczy. Na tej o. I mam nadzieję, że mnie Danusia pierwszej nie znajdzie. Widzowie, słuchajcie, ja się schowałam o tutaj, popatrzcie, na tej gałęzi. I zobaczcie, jak to wygląda. Patrzcie, widzowie. Tam, słuchajcie, gdzieś, tam, słuchajcie, gdzieś, widzowie, liczy Danusia, więc wydaje mi się, że to jest dobra kryjówka. Widzowie, słuchajcie, ja tutaj, Basia, się skryłam na tym drzewie, ponieważ ja lubię ćwiczyć jogę i w ogóle. Zobaczcie. Widzowie, za tym drzewem chowa się Dan... znaczy nie chowa się, tylko liczy Danusia. A teraz wydaje mi się, że możemy już szukać. Uwaga, uwaga! Szukam! Okej, widzowie, to chodźcie za mną, lecimy szukać. Hmm. Poszukajmy może o tutaj, widzowie. Hmm. Nie ma tu chyba nikogo. Nie, nie ma nikogo, jak widać, więc idziemy dalej.
O, znalazłam cię, serce! O nie, a taką miałam dobrą kryjówkę. No nie wiem, czy taką dobrą, serce. A teraz jesteś znaleziona jako pierwsza, więc przegrywasz tą rundę. Lecimy dalej. Kameru. Okej, widzowie, lecimy dalej. Tutaj nikogo nie ma. Lecimy dalej. Tu, tu. Chyba kogoś widzę. To chyba Basia. Ojej, Basia, znalazłam cię. O, a miałam taką dobrą kryjówkę. No wiem. Hejka, widzowie. Idziemy, widzowie, sobie, słuchajcie, po schodkach teraz. Tup, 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 tup. Idziemy dalej. Tup. Kolejny schodek. Okej, widzowie, idziemy teraz tutaj poszukać. O, Wiola, jesteś, znalazłam cię. O, a miałam chyba najlepszą kryjówkę ze wszystkich. A która jestem znaleziona? Chyba trzecia. Okej, widzowie, idę szukać dalej. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. O, a kogo ja tutaj widzę?
O, znalazłaś mnie, Danusia. Miło cię widzieć.
Ciebie też, Monika. Ale wiesz co jest dla ciebie najlepsze? Że, że zostałaś znaleziona jako ostatnia, czyli wygrywasz dzisiejszy odcinek.
Wow, super, świetnie, ale się cieszę. Hurra!
Widzowie, na dzisiaj tyle. My co? Mamy jeszcze tylko dla was do zrobienia miniaturkę i filmik zostanie wrzucony na YouTube'a. To pa pa!